Halo, halo, dzień dobry, witam Was ponownie w kolejnym spotkaniu Domowe edu-art z Pracownią Kreatywną. Dzisiaj pokażę Wam, jak możecie stworzyć pudełko z efektem marmuru przy wykorzystaniu specjalnego preparatu, który pozwoli właśnie uzyskać taki efekt. Także nie musicie super specjalnie jakoś tworzyć, malować, tylko właśnie wykorzystując ten preparat. A co będziemy potrzebować do naszego pudełeczka? Już zaraz Wam pokażę. A co będziemy potrzebować, żeby stworzyć naszą szkatułkę z efektem marmuru? No oczywiście przede wszystkim baza, czyli jakieś pudełeczko. Ja mam takie w kształcie serca. Co dodatkowo? No wiadomo, taka specjalistyczna właśnie farba, preparat z efektem marmuru. Dzięki temu, właśnie dzięki tym drobinkom, które w środku się znajdują, stworzycie taki właśnie efekt marmuru. No a na koniec zostanie nam jedynie wykończyć. Przydadzą się nam na przykład pasty pozłotnicze, mogą być też różnego rodzaju na przykład wyciski z pasty modelingowej. No i oczywiście warto je wtedy pomalować na taki złoty kolor, czyli na przykład farby hybrydowe lub inne złocone farbki. No i oczywiście różnego rodzaju wstążki, koronki i inne dekory, które znajdziecie u siebie. No to zaczynamy. Przygotuję Wam teraz takie właśnie większe pudełko w kształcie serduszka. Ja kupiłam sobie takie, słuchajcie, w kompletach. Można je oczywiście pojedynczo dostać. Pomaluję to serce, tą szkatułkę właśnie z wykorzystaniem specjalnego preparatu z efektem marmuru, o którym wspomniałam, i tym razem wykorzystam kolor taki właśnie lekki, różowy. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Co jest ważne w przypadku nakładania tej farby, nie chodzi do końca o to, żeby ją gładko malować z góry na dół, tylko żeby troszeczkę, słuchajcie, jakby nakładając farbę, ja już zacznę i w ten sposób może Wam pokażę, po prostu ją tak nakładać, ok? Można też wcześniej pomalować pudełko jedną warstwą, na przykład gładko samą farbą w różnym kolorze, a można po prostu już od razu nałożyć na pudełko. A potem oczywiście pozostaje nam wysuszyć. No i tutaj warstwa pierwsza na pudełeczku. Zaraz ją wysuszymy i zobaczymy, czy potrzebna jest druga warstwa do naszej szkatułki.
Jak widać na naszym pudełeczku jeszcze widać drewno i delikatne słoje, w związku z czym przemaluję sobie je po raz drugi dla lepszego efektu. W końcu szkatułka ma być marmurowa. Jak widzicie, moje pudełeczko już jest wyschnięte, pomalowane dwukrotnie. Natomiast jak widać przy tym kolorze farby właśnie z efektem marmuru, im ta różnica pomiędzy gradacją koloru a tymi elementami, tymi drobinkami, które mają przypominać marmur, jest mniejsza, tym troszeczkę ten efekt faktycznie jest mniej widoczny. Zwróćcie uwagę, że przy kolorze zielonym zdecydowanie lepiej to wygląda, więc jeśli będziecie wybierać taki preparat, to na pewno fajniejszy efekt uzyskacie, wykorzystując właśnie taki kolor bardziej intensywny, wtedy te drobinki, efekt marmuru będzie lepiej widoczny. A ja teraz potrzebuję już tylko pomalować moje pudełeczko lakierem dla oczywiście wygładzenia, czyli dla nadania mu takiej gładkości, co też uczynię i oczywiście po raz kolejny pamiętajcie, wysuszymy i bierzemy się do zdobień. No i teraz, kochani, mamy już wylakierowane nasze pudełeczko. Nadamy mu jeszcze troszeczkę dzięki paście pozłotniczej, nadamy mu taki troszeczkę retro właśnie styl. A oprócz tego, zanim sobie pastą jeszcze wykończymy, zaraz Wam pokażę, to pomalujemy sobie, zrobimy taki efekt. Ja wykorzystam zwykłe takie kartonowe lub z birmaty kółeczko, może być też ze sklejki. Pomaluję je sobie na złoty kolor i przykleję na nie taką kamelię. Mam nadzieję, że efekt będzie ładny. Ona też, kamelia moja, też jest w kolorze takiego właśnie jasnego marmuru. No to będę malować teraz kółeczko, zostawię do wyschnięcia i zdobimy pastą pozłotniczą. Zaraz pokażę jak. Bierzemy się do dzieła.
Wykorzystam sobie taką pastę, <clears throat> właśnie taką farbę hybrydową, którą już na pewno znacie z poprzednich odcinków, i po prostu przemaluję kółeczko z jednej strony, ponieważ drugą przykleję potem klejem Magiciem do pudełka. Zwróćcie uwagę też, że jeżeli malujemy, niech ono będzie równie złote na brzegach, co i na wierzchu. Pasta hybrydowa dość szybko wysycha, więc nie będzie problemu. Ładnie się maluje i podkreśli właśnie moją kamelię na pudełeczku marmurowym. A teraz wykorzystam właśnie pastę pozłotniczą. Można wziąć na małą gąbeczkę, można wykorzystać małą ściereczkę, a można też po prostu paluszkiem delikatnie przejechać. Pamiętajcie, pastę pozłotniczą wykorzystujemy w taki sposób, że pracujemy z nią dosłownie na samych krawędziach, nie smarujemy nigdzie więcej, delikatnie, wielkość zależy też od Was i rozcieramy, rozcieramy, jeśli gdzieś w którymś miejscu za dużo pasty nałożycie, to wystarczy ściągnąć szmatką lub rozetrzeć palcem. Zwróćcie uwagę, żeby pastą pozłocić na każdej krawędzi, więc tam, gdzie się nam pudełeczko styka, tam, gdzie się otwiera, również przeciągnijcie delikatnie pastą pozłotniczą. Można również pomalować pudełko w środku albo ozdobić go właśnie jakimś aksamitem, wyłożyć. Także od Was też zależy, jaki pomysł będziecie mieć, by wykończyć to pudełeczko w środku. Są różne możliwości, możecie pomalować na złoto, możecie pomalować marmurowym też preparatem lub po prostu właśnie wyłożyć jakimś ozdobnym materiałem. No i w zasadzie pudełko zostało postarzone. Moje kółeczko już wyschnięte. Przyklejam je na środeczek, a do tego dołożę kamelię. No i zostaje mi jeszcze dobrać wstążeczkę. Tym razem właśnie zastanawiam się nad, czy też taki jasny kolor, ale może pozostanę w jakimś innym charakterze. A myślę, że ta wstążeczka będzie bardzo fajnie wyglądać. No i możecie ją przykleić na kleju Magicu lub po prostu na taśmie dwustronnej, co też uczynię. A tymczasem przyklejam kółeczko.
Teraz taśmę. Nałożę sobie taśmę dwustronną na moją wstążeczkę. Jak będziecie przyklejać wstążeczkę, tasiemkę, pamiętajcie, żeby zacząć od tyłu i z tyłu również skończyć. Odklejam sobie taśmę dwustronną. Nie róbcie tego od razu na raz. I tutaj delikatnie przykładam od tyłu pudełeczka. Przyklejam, wyśrodkowując. Dobrze naciągam po kawałku. Nie odklejajcie całej, bo najprawdopodobniej może nam się wtedy wstążka pokleić. Tak. I przyklejamy do końca. Zostaje nam jeszcze przykleić kamelię i tę kamelię przykleję sobie klejem na gorąco. I dodatkowo moje kółeczko ozdobię jeszcze, wykorzystując właśnie półperełki. No i zostaje mi jedynie przykleić wstążeczkę do mojego pudełeczka, do mojej szkatułki. I w zasadzie to chyba tyle. Choć pomyślałam sobie, że jeszcze delikatnie dodatkowe złocenie przy wykorzystaniu właśnie półperełek, myślę, że dodatkowo wzmocni i upiększy moje pudełko. A tymczasem mała wstążeczka może być na górze, może być też w części dolnej. A ja delikatnie jeszcze przesmaruję farbką złoconą, delikatnie na paluszek, naprawdę bardzo niewielka ilość, żeby tylko po prostu jeszcze dodać szlachetności szkatułce. Przyklejam kokardkę.
Voila! I gotowe. Mam nadzieję, że pudełeczko się Wam podobało. Czas prezentów coraz bliżej, bo grudzień już przed nami. Natomiast możecie wykorzystać je dla siebie, ale również na prezent. Jeśli nie w grudniu, to już w styczniu, Dzień Babci. Myślę, że taka szkatułka z efektem marmuru na pewno sprawi jej ogromną radość. Szczególnie, że zrobiona jest właśnie przez Was. A ja już zapraszam Was na kolejne spotkanie z domowym edu-art, z Pracownią Kreatywną.